A.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziś jesteśmy w nowej, pięknej gierce i jestem youtuberem. <laughs> I dziś jest ze mną pan Ligap, jesteśmy u Warnet, jak ta gra się nazywała?
Też chcę. Czekaj.
Content, czekaj, muszę sprawdzić. Content warning, no.
No wiesz co.
No.
No, dokładnie. Dobra, idziemy, chodź.
No. Ej, Gabryś,
Ja już obczaiłem.
Gabryś, Gabryś, jesteś UW.
Jaki mamy plan? Więc tak. Idź na dół do Starego Świata.
No.
Film.
Scary film, scary, nagrywamy tylko scary.
Nakręć straszny. No.
Ja nagrywam pierwszy.
Upload. Nie, ja chcę start game.
Ej, dobra, to ty nagrywasz. Jesteś bardziej doświadczonym youtuberem.
Czekaj. Chodź tu. Ej, czekaj, latarki weźmy, bo tu są.
O! Za darmo to uczciwa cena.
Bardzo. Czekaj. Muszę nauczyć się nagrywać.
Q. Lewym się zaświeca. A to co? Tu się kupuje chyba. Medical Quest Emota.
Okej.
Ile mamy kasy? Zero. Nagrywasz?
Powiedz coś. Powiedz coś.
Coś.
Tak.
Tak.
Ok. Starczyło. Jest. Jest super. Jest.
Ej, a to co?
Kurczę, ja muszę coś zrobić, bo mi to.
Unlock for 900 mak. Nie mam 900 mak.
Już.
Ej, tu się jakieś rzeczy odblokowuje za jakieś myc maki.
To co? Gdzie idziemy?
Może zero. Ej, słyszysz mnie?
Tak. Coś tam, coś tam.
No, że są tu jakieś dodatkowe pieniądze, jakieś maki.
Muszę to nagrać. Ej, jestem normalnie. Witajcie, widzowie. Jestem super i ten. Patrz, jestem super youtuberem w ogóle.
Okej, on za nie. Tu się coś kupuje. Pisze. O! Fajne. Gabryś! O Boże. Idę po ciebie. Idę po ciebie.
Ale to było przeżycie. To było super straszne.
Ło!
To było super duper straszne. O, i on też spadł tuż za mną normalnie. Deszcz trupów.
Poczekaj, nie nagrywaj, bo całą baterię zmarnujesz.
No już zostało tylko 34%.
No właśnie, więc już nie nagrywaj. Ogólnie po prawej stronie masz pieniądze, jakieś maki. Słyszysz mnie?
No.
I te maki, patrz, tu możesz coś kupywać za te maki.
Nie, ej, Gabryś, Gabryś, Gabryś,
Hej, przyczasnęło cię.
Dobra.
Lecimy.
Ej, <laughs> pomocy! No dobra.
Więc ten, uważamy, pamiętaj, uważamy.
Ale mrocznie.
Uważamy. Nagrywam wszystko, co strasznie śmieszne.
O, ale scary.
Jak coś zobaczysz, to ten. Coś tu idzie.
Dobra. Gdzie?
A nie, to wy. Ej, czekaj, nagram, jak weszliśmy. Tu jest super straszny, straszny świat.
Idziemy do szkoły. Nie nagrywaj, bo baterię całą zmarnujesz.
Pokazywałem, że jest straszny świat, rany. Poczekaj chwilę. Ej, ciekawe, czy da się wydłużyć żywot baterii.
Może można kupić.
Ej, powiedz, czekaj. Jak teraz będę kręcił, to powiesz, to mały krok dla człowieka, ale wielki krok dla ludzkości.
Nie wiem co.
Okej?
To mały krok dla człowieka, lecz duży krok dla ludzkości.
Kurde! Nie! O, jest.
Idziesz?
Ej, chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
No zeszłem za tobą, skoczyłem.
A! Okej, idziemy.
No, chodź. Zostało 21% tego. Ej, czekaj, bo mi się ten split skończył.
Ej, nagraj maszyny, to jest scary. Nagraj maszyny.
Ło, ale scary, normalnie, nie wierzę. To jest super straszne.
Już, już, już wystarczy.
Tego nie przeżyjemy. Nie przeżyję. No, to już. Gdzie jesteś? Tu jesteś.
Chodź, tam idziemy.
Tam?
Tak.
Pamiętaj, że jak nie przeżyjemy, to jak ja zginę, to ty musisz kamerę wziąć.
No tak. <laughs> Ale...
Wydaje mi się, że coś tu już jest.
Ja też. Ale może jak ja będę brał, to ja też zginę.
No to cóż, no to wtedy razem zginiemy. Może już wracajmy, może starszy, został 14% tego. To i tak niedużo, nagramy jeszcze coś.
No bo nagrywałeś 2 godziny. To nagrajmy coś scary.
No. No to nagram ciebie, Scary. Jesteś... Ta wentylacja.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
To jest scary.
Nie! Poczekaj, ja ci znajdę coś scary.
Ej, czekaj, jeszcze...
Dobra, tam jest mega scary.
Zostało 13 T. Ej,
Poczekaj, włącz nagrywanie.
Dobra, chodźmy. Mam pomysł. No.
Jestem scary. Wow!
Ło!
Dobra, możemy wychodzić.
Ej, dobra, kamerę mi. Czekaj, jeszcze coś chcę zrobić. Uuu, straszna lampa! Dobra, już idziemy. Bardzo scary to było.
No.
Bardzo.
Ja bym się tu jeszcze porozglądał.
Miej nadzieję, że nic nas... Nie, już mamy 2%.
Ej, stój! Stój, stój.
Co?
Stój.
Mamy 2%.
No słyszę. Ale tlenu dużo mamy.
No tak, no ale co? 2% to niedużo.
Czekaj, ja się tu porozglądam jeszcze. O! Coś mi... Ej! Nie proszę! Coś mi się...
Ej, coś się goni!
Zamykaj!
Ej, nie zdążę, kurde!
Ej!
To był Mixerman! Ej! Ej, nie wiem, czy uchwyciłem, kurczę.
Ty mi akurat zamknąłeś, jak mnie ten dziad goni.
On miał mi... Ej, ale... Bo cię wystraszyłem. On miał mikser zamiast głowy.
Ja go nie widziałem, tylko słyszałem. Tu wrzuć kamerę ewidentnie.
Okej, no czekaj, już wrzucam. Ja wiem, tylko oglądałem to kiedyś.
Ale jak to? Moje! Co za dziad.
Ja mam płytę, dajemy do TV.
Mam latarkę. Tu się kasy, zero.
Powiedz coś, powiedz coś.
Nagrywasz? Ale coś.
Tak.
Tak.
Siadaj, siadaj na kanapie, Kacper.
Witajcie widzowie.
Jestem super i ten. O, patrz, jestem super youtuberem w ogóle, tym, no gościem.
Uwu.
I wchodzę na szczyt tej oto wieży, która ma 20 km, nie wiem.
To jest owo. Uwu, nie owo.
I coś tam ma.
Zero komentarzy?
O, jest, no i tu weszłem ogólnie, o.
No. <laughs> Gabryś.
Widać. Ej! Kacper! Hehe, nie słyszy mnie. No. Super. Więc skaczemy.
Gabryś Lis. Tej mać.
Ła!
Kapryś.
O kurde, ale to było przeżycie.
Wow, Kapryś
To było super straszne.
Wow.
To było super duper straszne. O, i on też spadł tu za mną normalnie.
Wszyscy się...
Też
Poczekaj, nie...
tu jest super straszny.
Idziemy do szkoły. Nie nagrywaj, bo baterie są.
Straszny świat.
To mały krok dla człowieka, lecz duży krok dla ludzkości.
Nie! O, ale scary, normalnie, nie wierzę. To jest super straszne. Tego nie przeżyjecie.
Już, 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 jeszcze nie.
Nie, niestety jest scary.
Nie. Jestem scary.
Nie wiem, czy uchwyciłem tego potwora, jedynego potwora, jakiego mieliśmy.
Wow! Co ja?
Straszna lampa!
Zamykaj!
A nie, nie uchwyciłem, kurde.
Kurcz, ja go nie widziałem.
Ale tutaj... Ale nie, tutaj pisali w komentarzach, że ło, ale kreatura i w ogóle. Ej, możemy to zapisać na komputerze.
Ej, według mnie nie, no tego mi się nie opłaca zapisywać według mnie.
No dobra. Close.
Patrz, kapek w kanale, kapek w kanale.
Ale tu jest you already know they are... Ej, ile mamy o, widzów mamy 387. To ja w prawdziwym życiu nawet nie mam w tym YouTubie, to nie oszukują mnie.
No ja też.
Ile zarobiliśmy? 58 tych dolarów.
To do spania, go to bed. Go to bed.
No, czekaj, zamknę. Drzwi się nie da zamknąć.
Pięknie dziś było. Dobra, go to bed, ja biorę zielone.
Idę spać na tobie.
No, do spania.
Hej.
Co za?
Zajęte. <laughs> Ej, zadzwonił ktoś.
No słyszałem.
Słyszałeś?
Ale ty dziś piękny. Ale ty dziś piękny.
<laughs> O kurde.
I teraz ja nagrywam.
Ej, okej.
Ej, bo wszystkie na lat... A dobra, ja mam jedną. A mogę ją jakoś naładować?
Ja też mam jeszcze.
A dlaczego służy?
Nie, one chyba się nie... Nie, mają baterię.
Ładuję.
Może się same ładują.
Chyba.
A tu się ładuje.
Ja nie widzę, ile jest procent, bo mi to nagrywanie jakby zasłania.
Więc co, kupujemy coś?
Nie, ja chcę emotkę kupić, ja chcę emotkę kupić. Posuń się.
Nie no, emotkę nie, coś przydatnego, na przykład dłuższą baterię tej.
A pokaż emotkę.
Dłuższą baterię tej.
No pokaż, posuń się.
Gadżety. No nie no, emotki są drogie, nie starczy.
Emotkę drogie. No drogie, drogie, tak.
Nie starczy. Czy jest dłuższa bateria?
Nie wiem, no chyba bateria dłuższa, lepsza, ale dla kamery. Posuń się.
O!
Wcale nie kupiłem.
Ale...
Mikrofon. Ja mam mikrofon, jestem reporterem. Nagraj mnie.
No, to poczekaj w rakiecie, chodź.
Nagraj pierwsze ujęcie.
Którym się nagrywa?
Przybliżasz prawym. O, prawym, tak, przybliżasz.
No.
I ten. I klikasz lewy.
No już.
Witamy w naszym programie Kapek w kanale i Gabryś Licz. W dzisiejszym odcinku nagramy Straszny Świat. Właśnie odlatujemy. Chcesz coś powiedzieć?
Siema.
To wyłączyłeś nagrywanie? Wyłączyłem.
Tak.
Czy chce pan coś powiedzieć, zanim wyjdziemy?
Poczekaj, jeszcze raz. Jeszcze raz, no.
Czy chce pan coś powiedzieć, zanim wyjdziemy?
No, bardzo się cieszę, a którym zrobić tak, żebym mógł ja siebie nagrywać? R. O, bardzo się cieszę, że mogę z wami być i no nic.
R, no. Ej, wyłączyłeś nagrywanie.
Nie.
Musisz... No, wyłączyłeś nagrywanie.
Wyłączyłem
Dobra. Idę z mikrofonem.
mikrofon.
Wiesz, boję się tak.
Ja też.
Ja bardziej.
Nie, bo ja... Mi to głupie nagrywanie jakby...
Słyszałeś? Ej!
O! Pali się!
Nagraj to! Nagraj to!
Pożar! Pożar w Krzycznowie!
Nagraj to!
Ej, coś tu idzie!
No właśnie dlatego uciekam!
Ej, ja nie wiem, czy ja ucieknę. Jeszcze ja!
Dasz radę, zdążysz. Nagraj to, szybko nagraj!
Poczekaj jeszcze.
Nagraj!
I pożar w Bartanowie. Jak pan to skomentuje?
Uff, chyba zdążyliśmy. Ej, czekaj, jeszcze coś zdążymy nagrać. Jeszcze zdążymy nagrać coś.
Ale ty chyba wyrzuciłeś ten mikrofon z tego, co widziałem.
Nie! Patrz, mam. Nie? Wyrzuciłem? Kurde, pomyliłem przycisk. Jeszcze coś nagramy. Nazwijmy go Strażak, Fireman.
Poczekaj.
Witamy. Nagrywasz?
Teraz.
Hej. Ty wyłącz nagrywanie, chcę skoczyć i ty mnie nagrasz, jak skaczę, dobra?
Yes, sir.
Nie musiałeś nagrywać, jak mówię. Wytnie się w montażu.
<laughs> Nasz dzielny ochotnik idzie uratować kotka i musi się wspiąć po drabinie jak strażak sam.
Nie zużyj całej baterii.
Ja zużyję.
Strażak sam, strażak sam.
Mam chyba jeszcze dużo, choć nie widzę.
Ej!
Poczekaj.
Kacper! Kacper! Łap!
No.
Łap!
Zaraz.
Cholera, jak łapiesz, za tobą latarka.
Poczekaj.
Nie widzę tego. Wow, Adam Małysz jak poleciał. Skończyła się bateria. Teraz ja biorę to coś.
Ja kamerę teraz będę miał, okej?
No. A ty masz.
Teraz dużo chyba zarobimy.
No, bo nagraliśmy Strażaka Sama.
Teraz chyba dużo zarobimy.
No już.
Witamy w naszym programie Kapek w kanale i Gabryś Leeds. Ale tu super w dzisiejszym odcinku nagramy straszny świat.
Weź tą latarnię przetrwa.
Właśnie odlatujemy. Chcesz coś powiedzieć? Czy chce pan coś powiedzieć, zanim wyjdziemy?
No, bardzo się cieszę, a którym zrobić tak, żebym mógł dla siebie nagrywać? R. O, bardzo się cieszę, że mogę z wami być i no, no, no nic.
R, no. Ej, wyłączyłeś nagrywanie.
Nie.
Musisz...
Pożar! Pożar w Krzysztofie!
Nagraj to!
Ej, coś tu idzie!
No właśnie dlatego uciekam! Kurczę, ten mikrofon wyrzuciłem.
Ej, ja nie wiem, czy ja ucieknę.
Ale ja żałuję, że mikrofon wyrzuciłem.
No. Jeszcze ja!
Nagraj to, szybko nagraj!
Ja tam go widziałem właśnie.
Nagraj!
Myślałem, że był łapek.
I pożar w Pacanowie. Jak pan to skomentuje?
Chyba zdążyliśmy. Ej, czekaj, jeszcze coś zdążymy nagrać. Jeszcze zdążymy nagrać coś.
Jest to.
Ale
Creepy.
Hej. Ty wyłącz nagrywanie, chcę skoczyć i ty mnie nagrasz, jak skaczę, dobra?
jest. Nasz dzielny ochotnik idzie uratować kotka i musi się wspiąć po drabinie jak strażak sam.
<laughs> Utknąłem tam w tej drabinie. Łap!
No.
Łap!
Zaraz.
Cholera, jak łapiesz.
Wow, Adam Małysz.
Ja to zapisuję.
Ale super, ja se to chyba pobiorę. Ja też.
No ja też. Ok.
Już.
No, ja też. Gabry Sleep, lol.
Idziemy spać. Ej, czekaj. Super nam idzie, nie? Zarobiliśmy 100 dolarów teraz. Tym razem 100 dolarów zarobiliśmy. Ile ma...
No, idziemy spać.
Ja nie patrzę.
I ktoś zadzwonił. Ależ ty jesteś piękny.
Śpię.
Pa, ja idę bez siebie. Zabiorę ci kamerę.
Ej, teraz ja nagrywam. Teraz ja nagrywam. Ej!
Buu! <laughs> Scary.
Co? Ej, czekaj, to cię nagram. Jeszcze raz. Wejście. Akcja. Jeszcze raz.
No, dobra.
Czekaj, wezmę kamerę.
Dobra.
Idę sobie.
Scary, scary, scary.
Ła! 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 Ale się boję. O nie, umieram.
Modern flir, beer.
Dobra.
Huger. Go, bo ja teraz patrzę. Ty kupiłeś to...
Ej, teraz mikrofon. Ej, nie, gdyby było więcej osób, to lepiej by szło. Ej, paralizator.
No. A gdzie?
A drogi jest.
No nie stać, no.
Na samym dole. Ej, nie, czekaj. Ja chcę to.
Co?
Dzięki.
Ale...
Ty będziesz tego używał. Patrz.
<laughs> Daj, daj to, daj to, proszę. Daj.
Se poużywaj. I czekaj, nagramy jakąś fajną scenkę. Opowiedz żart i będą na przykład oklaski i ten...
Ej, a jak?
Scrollem zmieniasz dźwięki.
Okej. Okay. Czekaj.
Ej, czekaj. Ej, to jest ekstra.
Poczekaj.
Ej, jeszcze raz włącz.
Dobra. No, zaczynaj.
<laughs> To jest wejście do wiadomości.
Witamy w dzisiejszych wiadomościach.
Wiadomości.
Dzisiaj wybierzemy się w kolejną przygodę do Pacanowa. Ostatnio był pożar w Rzeszowie i spalił szkołę z Pacanowa. Nie możemy jednak tam iść, dlatego lecimy rakietą w kosmos i szybko, dobra, dobra, nara, koniec, lecimy.
Streszczaj się. Dobra, kończymy. <laughs>
Ej, bo muszę sobie latarkę podładować jeszcze. No to ładowanie... Ej,
Ej, też se muszę naładować. Bo tam jest dźwignia, którą se możesz.
no to nagrywanie mi zasłania.
Tam jest... No to ja se przesunąłem.
Wow!
Ej! Ha! Mogę ja otworzyć.
No, czemu nie?
No teraz.
Lecimy! <laughs> Ej, poczekaj, weź mnie nagraj. No. I pokaż później Uwaga, dziś idziemy do zniszczonej szkoły!
Akcja.
<laughs>
Jej! W krzyż to do... Jak wyszedł.
W Pacanowie, nie w Krzysztowie. Mam nadzieję, że się już nie zjara.
Czekaj na mnie, nie chcę iść sam. Czekaj na mnie.
Ej, może będzie tu ta twoja ten, to, no wiesz.
Ej, bo ja nie chcę iść sam.
Poczekaj, mówię, że może tu będzie... Choć nie, twoje...
Cii. Gdzieś jest Chris.
Boję się.
Ja też. Nie możemy stracić takiego pięknego nagrania. Scary, scary berry, łokoteri. Ej, tam coś jest. A nie, to machiny. To scary machiny. Ej, słyszałeś to? Co to? A.
Jakiś mech chyba. Albo drzwi. Drzwi pewnie.
No. A zobaczmy, czy jest coś na górze.
No jest, no ale tam chodzić jest niebezpiecznie. Czekaj, bieganie mi się wyłączyło, skończyło.
O, możemy coś niechcący zjarać.
Jak my to był
Idziemy.
ten. Gdzieś jesteś?
Tu.
Ja pójdę się wysikać po tym.
<laughs>
Ja się boję.
Ja też, ale musimy iść. Graliśmy w Lethal Company. No i latarka mi padła, bo nie widzę baterii.
Czekaj, dam ci swoją. Tylko jej nie zgub.
Ślimak Bob! Tam był ślimak Bob!
Nagrywam to.
Nagrywaj ślimaka Boba!
Idzie. On tu idzie. On tu idzie. Ty, daj latarkę. I straszne dźwięki.
Dawaj! A! Ślimak Bob idzie!
Uciekaj. Ej, uciekamy, tu jest starszy.
Ej, bo ja staminy nie mam, ślimak Bob mnie goni. What is exit?
Tu. <laughs> Tu.
<laughs> What is exit?
Chodź, chodź. Uciekamy. Uciekamy.
Ej, ej, weź na mnie na chwilę.
Zwabiasz potwory. No.
My name is Mati.
<laughs> Ale śmieszne.
Ślimak Bob, uciekamy.
Nie! Ej, ona mnie zabije.
Jeszcze!
<laughs> Ej, myślałem, że to ona za mną biegnie. Wchodź, wchodź. Ona ucieka.
Zamykaj, zamykaj! Ej, tam coś się świeciło. Nagraj to, poczekaj.
O!
Nagraj to. Nagraj, tam coś się świeci.
Co?
Przybliż i nagraj. Ja będę zamykał jakby co.
Ej, to ten mech. Nie, zero film.
Nagrywaj.
Zero. Nie mam.
No jak nie masz?
No skończyła mi się rolka. Na tą taniusie całe wydałem.
Scary. Scary.
<gasps> I na że jesteś Mati.
Co?
I na to, jak mówiłeś, że jesteś Mati.
Scary. Scary.
Mnie te dźwięki tak straszyły.
Moje scary dźwięki.
Idziemy obejrzeć. Idę sobie.
Scary, scary, scary.
Ale się boję. O nie, umieram. Dobra.
Modern. No, zaczynaj.
To jest wejście do wiadomości.
Witamy w dzisiejszych wiadomościach. Dzisiaj wybierzemy się w kolejną przygodę do Pacanowa. Ostatnio był pożar w Rzeszowie i spalił szkołę z Pacanowa. Nie możemy jednak tam iść, dlatego lecimy rakietą w kosmos i szybko, dobra, dobra, nara!
Streszczaj się. Dobra, kończymy.
I pokaż później. Uwaga, dziś idziemy do zniszczonej szkoły!
Jej! Krzysztof do... Ja. Nagrywam go.
Ślimak Bob.
Nagrywaj ślimaka Boba.
Idzie. On tu idzie.
Ej, powiedz, że nagraj, jak mnie zjada.
On tu idzie. Ty, daj latarkę. I zacznę dźwięk.
Dawaj, nagrywaj. A! Ratunku, ślimak Bob mnie je!
Zjada go. Ale wtedy nic nie było widać, Ej, uciekamy, bo ciemno było, nie?
Och, kapek w kanale. No,
Chodź.
What is sexy?
Uciekamy.
ale naszych fanów nie interesuje.
Uciekamy. No.
My name is Mati.
<laughs>
Też.
Biała kobieta jumpscare!
I wtedy mi się już skończyło, kurde. Ale zarobiliśmy 118 tym. Dobrze jest.
No i w ogóle, ale to chyba ostatni dzień.
A ja kończę film.
Tak jak w Lethal Company.
Ja kończę film w realu. Kończę film w realu.
On jest ewidentnie UW.
Kończę.
A w ogóle myślisz,
Żegnam. Żegnam. O, już. No.
żeby z tych robić shorty na przykład? Że z tych nagranych jakby?
Że jak to sobie zapisuję w komputerze, to żeby to na kanał wrzucać jako shorty. Myślisz, że to
No można by. Ej, ej! Zamknij się, chodź.
Jeśli chcecie to na shorty, to pod 10 łapkami w górę z tych, co na razie mamy, to wrzucę shorty. Żegnam wszystkich, widzimy się w kolejnym odcinku. Też napiszcie, czy podoba wam się ta gra i dajcie znać w komentarzach, czy właśnie podoba, albo łapkami w górę, subskrypcjami. Obojętne, dajcie znać. Żegnam wszystkich, nara.